Panie Jezu, dziękujemy Ci za kolejny dzień, kiedy możemy wyruszyć do naszych przyjaciół bezdomnych. Prosimy Cię o wszelkie błogosławieństwo dla nas i dla nich. Dzisiaj jest taki szczególny dzień, bo to jest nasz ostatni wyjazd. Także też dziękujemy Ci za możliwość służenia im w tym ostatnim okresie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ale myślę, że takie przeświadczenie, takie pragnienie właśnie, że może to jest ten okres, kiedy oni najbardziej nas potrzebują, jakoś przeważył. Postanowiłyśmy, że tak, będziemy jeździć pomimo wszystko.
Taka wewnętrzna potrzeba, że ja nie mogę, ja wiedziałam, że ja nie mogę zostać w domu. Tak naprawdę opustoszało downtown i nie było nikogo, kto by mógł im tam zanieść jedzenia. Niewiele ludzi się odważyło, oni byli po prostu głodni.
Podczas pandemii wyjeżdżałyśmy z Ulą raz w tygodniu, więc to było dużo częściej niż wcześniej. I dlatego udało nam się nawiązać, mogę powiedzieć wręcz przyjaźnie z bezdomnymi, bo starałyśmy zawsze odwiedzać te same osoby i ja nigdy nie przeżyłam wcześniej właśnie tych odwiedzin ubogich w ten sposób, że polegało to praktycznie na odwiedzaniu swoich znajomych, być może przyjaciół. Jeśli chodzi o takie wydarzenia, które najbardziej utkwiły mi w pamięci, to na pewno strzyżenie Stevena. I to był właśnie dowód na to, że jesteśmy tak bardzo blisko tych ludzi, że zbliżamy się aż do takiej odległości, że przyjeżdżamy z nożyczkami i obcinamy komuś włosy. To na pewno będę pamiętać przez wiele, wiele lat.
Mnie rozmowy z nimi i takie podkreślanie, że podczas tej pandemii oni rzeczywiście wychodzą na górę i widzą puste ulice, więc jak usłyszałam od paru z nich, że pomiędzy tymi wtorkami oni nie dostają żadnej żywności. Pamiętam, jak Mateusz powiedział, że potrafił parę dni nic nie jeść. Co wcześniej się rzadko spotykało, a w tej chwili podczas pandemii stało się po prostu życiem codziennym, że no nie ma skąd tego jedzenia dostać, wyżebrać. Mnie to zawsze ujmuje u bezdomnych, że pomimo tego, że mają niewiele, oni nie wezmą nic, co im nie jest potrzebne.
Nie wezmą sobie na zapas, nie zostawią, tylko wezmą tyle, ile potrzebują, żeby innym też dać. Jak się potrafią cieszyć drobnostkami, na przykład poduszka bardzo mi utkwiła w głowie, kiedy daliśmy jednemu bezdomnemu poduszkę i on był taki szczęśliwy, jakby tą poduszkę pierwszy raz w życiu widział, coś co dla nas jest oczywiste, że śpimy na poduszce. Albo koce, czy no cokolwiek z takich drobnych rzeczy, takich, to nie są żadne pałace ani samochody, proste rzeczy, a oni się z tego cieszą, jakby dostali samochód. Takim bardzo mocnym dla mnie akcentem było odnalezienie Stevena przez Anię. Pamiętam, jak ja bym go minęła. Ty masz dobre oko do tych leżących na chodniku. I on leżał kompletnie na chodniku bez niczego. Nie miał ani niczego do przykrycia, ani niczego pod sobą i taki był, jak to Ania mówi, taka bidota. Taka zupełna bidulka.
Bidulka.
<laughs>
Bidulka.
Ja należę do nieśmiałych osób, ale do niego jakoś podeszłam i nie mogłam odejść wtedy, pamiętam. To była taka dla mnie takie doświadczenie zobaczenia w tym bezdomnym naprawdę twarzy Pana Jezusa.
Poprzez te częste wyjazdy i częste z nimi spotkania jakoś dociera do mojej świadomości to, że to są dzieci Boże. Ja właśnie w taki sposób ich widzę. Bo Ula mówiła, że widzi na przykład twarz Chrystusa, a ja ciągle mam takie przekonanie wewnętrzne, że w tych ludziach widzę obraz dziecka Bożego. Może przez to, że niektórzy są troszeczkę infantylni, może przez to, że niektórzy cierpią na różnego rodzaju choroby psychiczne czy uzależnienia, ale czuję też taką ogromną więź, jakieś takie właśnie pragnienie bycia blisko nich, dlatego że są dziećmi Bożymi.
Ja jak zaczęłam jeździć za nią pierwszy raz, to myślałam, że bezdomni to są tacy nie za bardzo blisko Boga, nie znający Go. Jakoś tak miałam spostrzeżenia takich beztroskich, zupełnie nie myślących o Bogu i niepobożnych ludziach i to te wyjazdy mnie bardzo zmieniły. Jak zaczęłam zauważać te akcenty takiej wiary, że oni też wierzą, że są na ulicy i nie mają może tak dostępności do Kościoła, ale jednak szukają Go i pragną tej relacji, pragną tego doświadczenia Boga i opieki Jego, bo w większości legowisk ich jest jakiś akcent wiary, jest Biblia albo jest zdjęcie i w takich warunkach, gdzie jest brudno i ciężko utrzymać czystość, potrafią zrobić kapliczkę i zawsze świeże kwiaty są. To też daje wyraz ich tęsknoty za Bogiem.
I to zmieniło mój pogląd i teraz ja uważam, że każdy wyjazd to jest dla mnie nauką wiary. Bo nie wiem, jak ja bym się zachowała, bym się znalazła z jakiegoś powodu na ulicy, czy bym nie myślała, że Bóg mnie opuścił. Że jeden z bezdomnych poprosił nas o świeczkę i zaczęliśmy się dopytywać, po co mu ta świeczka. I tak, też takim zaskoczeniem, ale też ciepłem takim w sercu była jego odpowiedź, że on chce tą świeczkę, żeby się przy świeczce pomodlić.
I dzisiaj odwiedziliśmy tego pana po raz kolejny. Pan ten zaczął mówić o tym, że świeczki nie ma, ponieważ ktoś mu tą świeczkę ukradł. I w pewnym momencie ten pan zaczął płakać. I właśnie te swoje łzy tłumaczył w ten sposób, że to tak jakby ktoś mu zabrał nadzieję. Nie mogłam tego do końca zrozumieć, bo to jest tylko świeczka. A ten człowiek tak bardzo, bardzo płacze z powodu straty tej świeczki. I próbowałam go uspokoić i wytłumaczyć mu, że nadzieją jest dla nas Bóg, że świeczka jest tylko symbolem, ale zrozumiałam, jak bardzo ważnym symbolem, jak bardzo ważna ta świeczka była dla niego. I później już wyjeżdżając, Ula nagle kazała nam się zatrzymać z takim pomysłem, żeby wyjść z podziemi, z takim zamiarem, że może jest jakiś sklepik, gdzie byśmy tą świeczkę mogły jeszcze dzisiaj kupić. I bardzo szybko tą świeczkę kupiłyśmy i jeszcze tego samego dnia wróciłyśmy do tego pana i jadąc w jego kierunku, on wykonywał jakieś dziwne ruchy w kierunku nieba, być może wykrzykiwał swój ból albo się modlił. Później ja odsunęłam okno auta i widzieliśmy ogromną, ogromną radość, która była skierowana przez chwilę w naszym kierunku, ale później przez znacznie dłuższą chwilę w kierunku nieba. I ja widziałam, jak autentycznie ten człowiek dziękował Panu Bogu, tak przynajmniej mi się wydawało, za to, że świeczka jest i ta nadzieja powróciła do jego serca.
To, co mnie uderzyło pewnego dnia, kiedy wyjechaliśmy, jedna z tych bezdomnych miała jakiś taki zły dzień. Gdzieś tak zaczęła grymasić, coś my tam jej przynosimy, ona tak nie bardzo. Ja sobie tak szczerze mówiąc pomyślałem, no to jak nie chce, to nie, to zwijamy się, jedziemy dalej. Ale widzę, że Ania wtedy tak bardzo spokojnie zaczęła z nią rozmawiać, zrozumiała to, że przecież ten człowiek tak samo ma prawo do tego, żeby właśnie mieć dobry dzień, mieć słaby dzień, że trzeba go zaakceptować takim, jakim on jest, że nie trzeba patrzeć na to, że on musi być taki, jak my byśmy sobie to wyobrazili. To była dla mnie taka duża lekcja, naprawdę to tak, zostało mi to tak w pamięci na mocno.
Oprócz epidemii była powódź i były też manifestacje, gdzie czarni wyszli na ulicę, żeby zamanifestować brutalność policji. Jechaliśmy tak trochę zastanawiając się, co zastaniemy tam u tych naszych bezdomnych na dole w samym centrum tych wydarzeń. Wjechaliśmy tam na dół, zaczęliśmy ich odwiedzać i tak naprawdę jakby nic się nie stało. Oni żyli sobie spokojnie. Pośród nich są i biali, i są i czarni. No i oni żyją w takiej zgodzie. I jakby ich w ogóle nie dotknęło to, co się dzieje na górze. Nie chcieli się w ogóle wdawać w te zamieszki. Nie interesowało ich rozbijanie witryn w sklepach czy kradzieże. Nawet się śmiałam jadąc, że zobaczymy, ile mają w legowiskach rzeczy ze sklepów. Okazało się, że nigdzie nic nie widzieliśmy, nie znaleźliśmy żadnych, czyli nie brali udziału w kradzieżach. To mnie trochę, może nie zaskoczyło, ale tak bardzo pozytywne wrażenie na mnie zrobiło, że nie wykorzystali tej okazji, którą mieli.
Będąc tam z nimi, odwiedzając ich, rzeczywiście widać, że żyją razem, wspierają się. Często jest tak, że jak ktoś, jeden z nich na przykład nie lubi konserwy mięsnej czy rybnej, to da temu, który ją lubi. Też po prostu mieszkają czy śpią koło siebie, mają te legowiska tak ułożone, że jednak nie izolują się i mogą to być właśnie grupy ludzi różnego pochodzenia. Poznaliśmy między innymi młodego chłopaka z Polski, młodego mężczyznę z Rosji. Steven jest Amerykaninem. W każdym razie biali mieszkają z czarnymi Afroamerykanami. Byliśmy świadkami tylko jednej takiej sytuacji, gdzie mogło dojść do bójki, była kłótnia pomiędzy dwoma Afroamerykanami i jednym białym człowiekiem. I ja pamiętam, że czułam się wtedy trochę, pierwszy raz w życiu właśnie wyjeżdżając do bezdomnych, czułam się troszeczkę niekomfortowo, czy może nie do końca, może moje życie było w jakimś zagrożeniu, ale to była sytuacja, której nigdy wcześniej nie doświadczyłam. I pamiętam, że mówiłam do Uli, że trzeba zadzwonić po policję. A Ula bardzo mądrze odpowiedziała, że nie, że trzeba przeczekać, bo to są po prostu ich kłótnie, tak jak my czasami kłócimy się z mężem czy z żoną, czy z przyjaciółmi. Oni też umieją później się pogodzić i wrócić do normalnego trybu życia. I później też pamiętam rozmowę z jedną z tych osób, które brały udział w tej kłótni. To był Afroamerykanin, który powiedział, że był już 11 razy karany w więzieniu i że gdyby ta kłótnia nie zakończyła się tylko na wymianie słów, ale gdyby doszło do rękoczynów, To on poszedłby do więzienia, już prawdopodobnie by nie wyszedł. A potem zaczął płakać. I te jego łzy były takie bardzo prawdziwe i takie bardzo naturalne, że dla mnie to było kolejne takie przeświadczenie, że ta osoba jest mi taka bardzo bliska, ona jest taka bardzo normalna. Z też wcześniejszych spotkań z tą osobą pamiętam, że jest osobą dobrą i życzliwą, ale pamiętam te łzy i ten jego wielki, wielki żal. Może też taki żal, że to życie się tak mu potoczyło, a nie inaczej. Po raz kolejny widziałam to taką marność człowieka po prostu w stosunku do Pana Boga. A jak przyjechaliśmy tydzień później, to okazało się, że te stosunki między tymi osobami poprawiły się i pogodzili się i dalej żyli tak jak wcześniej. Także to było też dla mnie takim przypomnieniem, że to są ludzie dokładnie tacy sami jak my.
Pamiętam, że w czasie tych wyjazdów nagle przyszedł okres deszczowy i było bardzo dużo opadów, także te pokłady, gdzie ci bezdomni mieszkali, tam pozalewało. Wszystko było pozamykane, nie mogliśmy tam do nich pojechać. Jak zaczęliśmy szukać ich gdzieś po ulicach, jedna z osób nam powiedziała, że 4 osoby zginęły tam. I tak sobie pomyślałem, no o tych osobach na pewno żadna prasa nic nie napisze, bo dla wielkich wiadomości to są raczej ludzie bez imienia. Pamiętam też, jak żeśmy tam schodzili, szukaliśmy miejsca, możliwości zejścia, braliśmy te torby ze sobą, schodziliśmy razem i ku naszemu zdziwieniu dotarliśmy do tych samych miejsc, gdzieśmy wcześniej samochodem dojeżdżali. I jakaś taka radość była, bo rzeczywiście te osoby biedowały wtedy, były głodne, bo mało wtedy docierało żywności do nich.
Zaczęłyśmy od $500?
Ja pamiętam takie uczucie, że skoro jeszcze fundusze są, to my nie możemy przeczekać, aż pandemia minie i później zacząć dalej służyć.
No tak, ale ja byłam głównym zaopatrzeniowcem i wiedziałam, że $500 to jest 2,5 wyjazdu. Ale nie wiem, jakoś tak miałam przekonanie, że te pieniądze się znajdą. Nie zastanawiałam się, skąd wezmę pieniądze na następny wyjazd. Po prostu szłam, kupowałam to, co trzeba było i jechaliśmy. Jechaliśmy nie myśląc o następnym wyjeździe.
Podczas tych naszych wyjazdów pytałam się Uli, Ula miała skarbonkę, ile tam jeszcze zostało? Ile tam jeszcze zostało? Zawsze te pieniądze były, zawsze jeszcze te fundusze były i też było to chyba dla nas obu takim znakiem, że to jest sprawa, która podoba się Panu Bogu, skoro cały czas są na to fundusze, na te wyjazdy.
No i znajdowali się ludzie. Najpierw ich reakcja była, no chyba zwariowałyśmy, narażamy siebie, rodziny, ludzi wokół, a później zaczęli nam pomagać. Zaczęli nam dawać pieniądze, jedzenie.
przywozić albo pomagać w inny sposób, bo też przyszedł, chyba przy trzecim wyjeździe, przyszedł problem z zakupami. Wszystko było limitowane, ja nie miałam w jaki sposób zrobić zakupów. Żadnych konkretnych puszek, chleba i zaczęli się pojawiać ludzie, którzy przywozili chleb. To takie ilości były po 30 bochenków, później jeszcze więcej. Puszek to już w ogóle puszki były limitowane po 4 puszeczki i jeszcze ich też nie zawsze można było kupić i znajdowały się zawsze ludzie, którzy mi pomagali, albo jechali ze mną gromadą na zakupy. A tu też rodzina mi bardzo pomagała, żeśmy jechali po 2 razy, chodziliśmy i kupowaliśmy. I ja to po prostu była dla mnie taka namacalne działanie też Boga, taki widoczny owoc, że to Jemu się podoba i On chce, żebyśmy to kontynuowały, bo nam po prostu pomagał. Ja nie wierzyłam w to z tygodnia na tydzień tak naprawdę, co się dzieje. Pamiętam wyjazd, kiedy wróciliśmy we wtorek i ja miałam chyba $20 i Krzysiek mówi, no to chyba to był wasz ostatni wyjazd. Ja mówię, a ja wierzę, że będą. I znalazła się osoba, która nam sponsorowała chleb i znalazło się parę osób, które mi dały czeki. I było na następny wyjazd. I tak było z tygodnia na tydzień. Kiedy już myślałam, że skarbonka wyschła, to się okazało, że się znowu napełniła.
I za wstawiennictwem naszych świętych patronów, opiekunów, modlimy się też o wszelkie łaski. Święta Urszulo, święta Anno, święty Jerzy.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
I prosimy również o wstawiennictwem świętego Krzysztofa o bezpieczną jazdę. Święty Krzysztofie, patronie podróżujących, módl się za nami.
Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.